Ultranauka. Czarne samoloty.
While the United States Air Force maintains it has no hypersonic spy planes, there's no doubt it sees a big future for stealthy, unmanned reconnaissance aircraft.
Amerykańskie lotnictwo upiera się, że nie posiada hipersonicznych maszyn szpiegowskich, zaś jawnie wiąże wielkie nadzieje z bezzałogowymi samolotami rozpoznawczymi.
Dark Star, which looks like a cross between a flying saucer and a glider, is undergoing flight tests.
Próby w locie przechodzi Dark Star, wyglądający jak skrzyżowanie szybowca z latającym spodkiem. Wersja seryjna będzie potrafiła wykryć obiekt o długości metra z odległości trzydziestu tysięcy kilometrów i przekazywać obraz telewizyjny z wysokości większej niż trzynaście i pół kilometra.
In service, it'll be able to pinpoint meter-long object within almost thirty thousand kilometers and beam back live pictures from altitudes of more than thirteen and a half thousand meters. The U S Air Force's chief scientist foresees a new generation of unmanned aerial vehicles, or U A Vs.
Kierownik zespołu badawczego Sił Powietrznych wierzy w szerokie zastosowanie bezzałogowych maszyn latających nowej generacji.
I think it's certain that uh, U A Vs will be used in rapid attack operations in about a decade.
Moim zdaniem za niespełna dziesięć lat takie maszyny będą standardowo wykorzystywane w operacjach wojskowych.
Even as the U S Air Force denies operating hypersonic aircraft, its scientific advisory board forecasts unmanned hypersonic aircraft capable of Mach fifteen, that's more than seventeen and a half thousand kilometers an hour.
Choć siły powietrzne zaprzeczają, jakoby posiadały samoloty hipersoniczne, ich naukowa komisja doradcza przepowiada rychłe powstanie bezzałogowych maszyn osiągających prędkości nawet siedemnastu tysięcy kilometrów na godzinę.
Technology now under development for hypersonic aircraft offers the strongest clues as to what drives aircraft like the Aurora Spy.
Opracowywane dla nich rozwiązania pozwalają domyślać się, jaki rodzaj napędu stosowano w takich konstrukcjach jak Aurora. Najbardziej wydajnym źródłem napędu samolotu hipersonicznego byłaby najprostsza odmiana silnika odrzutowego – silnik strumieniowy.
The most likely power plant for hypersonic aircraft would be a high-speed version of the simplest jet engine of all, the ramjet. Air flows directly into the ramjet's combustion chamber, it's combined with fuel, burned to produce exhaust thrust.
Wpływające do niego powietrze ulega sprężeniu w odpowiednio ukształtowanym kanale wlotowym, po czym zostaje wymieszane z paliwem i spalone, a ciśnienie gazów spalinowych zapewnia ciąg.
To fly at hypersonic speed, the ramjet must be capable of operating as a scramjet, or supersonic combustion ramjet, which means the air flows through the engine faster than the speed of sound.
W maszynach hipersonicznych znajdą zastosowanie silniki strumieniowe o przepływie naddźwiękowym, co oznacza, że przepływające przez nie powietrze podczas sprężania nie jest wyhamowywane do prędkości poddźwiękowej.
In nineteen ninety-eight, NASA would launch an unmanned experimental hypersonic craft called HyperX.
W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym NASA uruchomiła program budowy bezzałogowego eksperymentalnego pojazdu hipersonicznego o nazwie HyperX.
Carried aloft by a B fifty-two bomber, HyperX will be blasted by a Pegasus boost rocket to an altitude of thirty thousand meters at five times the speed of sound.
Wyniesiony w powietrze pod kadłubem bombowca B pięćdziesiąt dwa, HyperX wzniesie się na wysokość trzydziestu kilometrów, napędzany silnikiem rakietowym, po czym włączy się napęd strumieniowy.
Before its scramjet engine kicks in, HyperX is expected to fly at Mach ten, which would make it the fastest jet-powered aircraft on public record.
Maszyna ma osiągać prędkość Mach dziesięć, co uczyni ją najszybszym odrzutowym pojazdem na świecie.
I think what we're gonna do is fly higher and higher. And once we fly higher, there's no reason we can't fly at, say, twenty times the speed of sound.
Kiedy nauczymy się latać naprawdę wysoko, nie będzie przeszkód, by podróżować z prędkością powiedzmy dwudziestokrotnie większą od prędkości dźwięku.
Sustained hypersonic flight confronts aerospace engineers with a major challenge: building systems which can withstand the incredible heat generated by friction as the aircraft blasts its way through the air.
Długotrwały lot hipersoniczny jest poważnym wyzwaniem dla konstruktorów. Przy tak olbrzymich prędkościach tarcie powietrza nagrzewa płatowiec do bardzo wysokich temperatur.
This supersonic wind tunnel at the University of Saint Louis measures the shock wave caused by a streamlined shape hitting the air at two and a half times the speed of sound.
W tunelu aerodynamicznym Uniwersytetu Saint Louis można badać fale uderzeniowe powstające podczas lotu z szybkością dwuipółkrotnie przekraczającą prędkość dźwięku.
At the point of the shockwave, friction caused by air drag can generate enough heat to melt metal.
Na wierzchołku fali tarcie wytwarza wystarczająco dużo energii, by stopić metal.
An aircraft flying at Mach twelve would need to withstand temperatures up to thirteen hundred fifty degrees Celsius.
Samolot lecący dwanaście razy szybciej niż dźwięk musi wytrzymywać temperaturę sięgającą tysiąca trzystu pięćdziesięciu stopni Celsjusza.
But cryogenic fuel already used on the space shuttle could reduce those temperatures.
W promach kosmicznych do chłodzenia dysz silników służy paliwo. Wodór schłodzony do minus dwustu czterdziestu stopni Celsjusza ma postać cieczy.
Gas such as hydrogen, chilled to four hundred degrees below zero, becomes liquid.
Nim trafi do komory spalania, przepływa rurami wokół dyszy, odbierając od niej znaczną ilość ciepła.
If pumped through the skin of the headpart, it would absorb much of that heat before being burnt by the engines. Such a system would be highly likely for any hypersonic, hypersonic aircraft flying today.
Podobny układ mógłby z powodzeniem służyć do chłodzenia poszycia samolotu hipersonicznego.
It's also the most likely fuel for the full-sized version of the low-flight hypersonic model.
Niewykluczone, że to właśnie wodór będzie paliwem pełnowymiarowej wersji samolotu Low Flight. Inną ciekawą cechą tej maszyny jest kształt.
Low flight's mantle-like shape will turn the drag-producing shock wave generated at speeds of almost six and a half thousand kilometers an hour to the aircraft's advantage.
Zaprojektowany tak, by wykorzystywać energię fali uderzeniowej w locie hipersonicznym.
You get shock waves uh, when you approach and after you go faster than the speed of sound.
Fala uderzeniowa powstaje po przekroczeniu prędkości dźwięku. Przy liczbie Macha pięć, czyli pięciokrotnej prędkości dźwięku, Low Flight będzie dosłownie ślizgać się na ścianie sprężonego powietrza.
So at Mach five, five times the speed of sound, this was designed to, to essentially ride or surf that shock wave.
Pilots who become riders on the shock wave would be unable to maintain control at such high speeds, which is why a computer brain must be developed to help them fly the craft.
Przy tak olbrzymich prędkościach człowiek nie zdołałby utrzymać kontroli nad samolotem. Pilota musi wspomagać skomputeryzowany układ sterowania.
Such computerized systems could also control a new generation of propulsion systems, which allow aircraft to perform radical maneuvers.
Komputery mogłyby również sterować ustawieniem wektora ciągu, pozwalając samolotom na wykonywanie niezwykłych manewrów.
With the end of the Cold War, clues have emerged on what may be this field's ultimate secret: the use of electrical fields to form a bubble of energy around an aircraft, reducing high-speed drag.
Po zakończeniu zimnej wojny odtajniono informacje o pracach nad wykorzystaniem pola elektrycznego do tworzenia wokół samolotu energetycznego bąbla, zmniejszającego opór powietrza.
These students at Saint Louis University are testing research carried out in the former Soviet Union for a project codenamed Ajax.
W ramach projektu Ajax studenci Uniwersytetu Saint Louis kontynuują badania prowadzone wcześniej w byłym Związku Radzieckim. Od chwili spotkania z naukowcem zaangażowanym w projekt, profesor Paul Ziz poszukuje kolejnych elementów układanki wśród dokumentów naukowych.
Since meeting a scientist assigned to Ajax, Professor Paul Ziz has tracked down scientific papers to piece together the puzzle. The energy bubble, or air spike, carves a path through the air by ripping electrons from molecules to form a plasma.
Bąbel energetyczny wycina w atmosferze ścieżkę, wybijając elektrony z cząsteczek i tworząc warstewkę plazmy, która oddziela powietrze od poszycia samolotu.
This forms a cushion between the shockwave and the aircraft's skin.
The Russians have induced plasma by means of a plasma torch that induces electrons.
Rosjanie wytwarzali zimną plazmę za pomocą palnika plazmowego, jonizującego powietrze.
It makes the air electrically Conductive, uh, very low energy in front of this vehicle.
Gdy taki palnik zamontuje się przed pojazdem,
And in doing so, in a mechanism that we do not yet understand or cannot calculate, the strength of the shock wave reduces in half.
nie do końca poznany mechanizm sprawia, że energia fali uderzeniowej zmniejsza się o połowę.
So the entire vehicle now flies through the air at half the drag it would have if it did not have the plasma torch here.
W rezultacie pojazd leci w powietrzu, stawiającym o połowę mniejszy opór.
As well as reducing drag, this layer of electrically charged air helps propel the aircraft.
Poza zmniejszeniem oporu, zjonizowane powietrze pomaga w napędzaniu samolotu. Potężne elektromagnesy odrzucają do tyłu warstwę naładowanego elektrycznie gazu, wytwarzając niemal połowę całkowitego ciągu.
Powerful magnets accelerate the charged air past the craft, generating almost half the total thrust. This futuristic propulsion is called magnetohydrodynamics, or M H D, and it could to incredible speeds.
Ten futurystyczny napęd, nazywany magnetohydrodynamicznym, w skrócie M H D, mógłby rozpędzić Ajaxa do nieprawdopodobnej prędkości.
Since Professor Ziz began probing Ajax, the of secrecy have descended again.
Odkąd profesor Zyz zaczął interesować się postępami prac, program znów okryto zasłoną tajemnicy, ale kilka interesujących szczegółów dotarło do opinii
But a few more tantalizing details have leaked out.
There are some interesting tracks out of the radar site in Sweden about a year ago of what people I've been told have been the demonstrator flying about twelve times the speed of sound.
publicznej. Poza tym, co powiedzieli mi naukowcy, znalazłem kilka interesujących śladów w dokumentach pewnej szwedzkiej stacji radarowej. Podejrzewam, że mniej więcej rok temu miał miejsce przelot demonstracyjny z dwunastokrotną prędkością dźwięku, po czym prototyp przeleciał nad całą Rosją szesnastokrotnie szybciej niż dźwięk.
And the, uh, the second flight was a prototype flying maybe sixteen times the speed of sound, flew all the way across Russia.
Napęd M H D może być największą tajemnicą świata czarnych samolotów, ale jednocześnie prowadzone są zupełnie jawne badania.
Magnetohydrodynamic propulsion may be the ultimate secret of the covert world, but new research conducted outside the cloak of secrecy is fast catching up. White Sands Missile Range is the home of the U S rocket and missile program.
Na poligonie rakietowym White Sands w Nowym Meksyku naukowcy z amerykańskiego programu badań rakietowych przeprowadzają niecodzienne eksperymenty.
Inside this remote base in the New Mexico desert, a radical flight experiment is underway.
It's kind of kind of low tech here.
Aerospace engineer Lake Mirabeau believes the air spike is a small first step into the future of flight, where energy beams will power saucer-shaped light craft around the world in less than an hour.
Konstruktor Lake Mirabeau uważa, że energetyczny bąbel to tylko pierwszy krok na drodze do przyszłości lotnictwa, w której napędzane strumieniem energii latające spodki będą okrążały świat w ciągu niespełna godziny.
Oh, of course I grappled.
Na zlecenie sił powietrznych Mirabeau testuje nową metodę wystrzeliwania mikrosatelitów na orbitę, tysiąckrotnie tańszą niż
He's testing a method of launching microsatellites for the U S Air Force, which would make it one thousand times cheaper to launch craft into space.
Well, I have a ten thousand watt laser beam coming out of this aperture, bouncing off this mirror set at forty-five degrees, turns a rotary bulb into the back of the spacecraft.
wynoszenie ich na pokładzie wahadłowca. Mamy tu dziesięciokilowatowy laser. Wiązka odbija się od tego zwierciadła i uderza w rufę statku kosmicznego. To stożkowe lustro koncentruje energię lasera na zewnętrznym pierścieniu, wywołując silną eksplozję, która pcha pojazd do góry.
This mirror concentrates the laser energy to a thin ring around the outside, creates a huge explosion, and then propels the spacecraft up. Okay, ready to roll.
Ready to arm. We're ready to arm.
Lake Mirabeau's tests demonstrate a radical possibility.
Doświadczenia Lake'a Mirabeau odkrywają nowe, niezwykłe możliwości.
Beamed energy converted into thrust allows flight along highways of light.
Wysłana z Ziemi wiązka skoncentrowanej energii pozwala na lot wzdłuż podniebnej autostrady zbudowanej ze światła.
Because the light craft doesn't need to carry its own fuel supply, it will quite literally be light.
Ponieważ pojazd nie musi wozić ze sobą paliwa, będzie mógł być naprawdę bardzo lekki. Zbudowany z cienkiej błony z węglika krzemu i napełniony helem dla lepszego chłodzenia, będzie wytrzymywał temperaturę sięgającą dwóch tysięcy stopni Celsjusza.
Built from thin films of silicon carbide and inflated with helium for cooling, it could withstand skin temperatures of up to two thousand degrees.
The engines of the future that can move people around the planet and into space will be electromagnetic, magnetic energy.
Pojazdy przyszłości, które posłużą do wożenia ludzi wokół planety, będą napędzane silnikami elektromagnetycznymi.
And for those kinds of vehicles, they'll take the power in, convert it to electricity, and use that electricity to accelerate the atmosphere around the vehicle.
Będą pobierały energię od Ziemi i przetwarzały ją na elektryczność, by następnie wykorzystać ją do przyspieszenia zjonizowanej atmosfery wokół pojazdu.
But it will do other things too. It'll clean up the aerodynamics of the vehicle, reduce drag, reduce the heat transfer to the vehicle.
Rozwiązanie takie ma wiele zalet. Między innymi zmniejsza opór powietrza oraz zapobiega nadmiernemu rozgrzewaniu się konstrukcji.
In just fifty years of bewildering aeronautical innovation, we've gone from the first flimsy flying machines to the speed and power of the S R seventy-one Blackbird.
W ciągu zaledwie pięćdziesięciu lat rozwoju lotnictwa kruchy i ociężały aeroplan przeistoczył się w potężnego S R siedemdziesiąt jeden.
It's hard to accept that this technical marvel from the late nineteen fifties is the last word in high-speed jet aircraft.
Trudno uwierzyć, by ten cud techniki końca lat pięćdziesiątych był ostatnim słowem konstruktorów lotniczych.
What I tell the skeptics is go look at built all over the United States, maybe thirty suppliers built parts and didn't know what they were building.
Sceptykom mówię, przyjrzyjcie się S R siedemdziesiąt jeden. Budowało go mniej więcej trzydzieści firm z całych Stanów Zjednoczonych. Dostawcy nie mieli pojęcia, co produkują.
Only, only when you assembled it, you knew what it was.
To była najlepiej strzeżona tajemnica, choć w pewnym sensie wcale nie była tajna.
That was the best kept secret without
The public face of aircraft research holds the promise of a new era in aviation.
Oficjalne informacje o prowadzonych pracach badawczych obiecują nam nadejście nowej ery w lotnictwie. Ale biorąc pod uwagę sumy wydawane na tajne programy, najpewniej to, co widzimy, to zaledwie wierzchołek góry lodowej.
But given the amount spent on covert programs, what we're about to see is probably just the tip of the iceberg. Until the technical wonders of the so-called black world are unveiled, interceptors like Steve Douglas will maintain their edge, searching the skies for a glimpse of aircraft that are not supposed to exist.
Dopóki cuda techniki opracowuje się w ścisłej tajemnicy, łowcy tacy jak Steve Douglas będą niestrudzenie poszukiwać dowodów na istnienie samolotów, których oficjalnie nie ma. Opracowanie wersji polskiej Studio Kompany. Tekst Bartek Ulatowski. Czytał Jan Czernielewski.